Znajduję się właśnie na serwerze A C M C kropka P L, czyli sponsorzy dzisiejszego odcinka. Mają oni różne tryby do zaoferowania, między innymi takie jak Skygen, Anarchia Practice, Survival plus Gildie, One Block, czy chociażby Game Mode S M P. Aktualnie jestem na Bedwarsach, czyli trybie na wersji jeden osiem. Rozgrywka jest tu naprawdę przyjemna i możecie mnie zobaczyć śmiało na serwerze codziennie od godziny czternastej do dwudziestej drugiej, bo właśnie sobie parę godzin dziennie tutaj pogrywam. Wraz z moim kolegą Bifastem na trybie Bedwars. Baw się tak jak ja na serwerze i sprawdź inne tryby, ponieważ już niedługo startuje event walentynkowy. Wbijcie ze swoimi znajomymi pograć i cieszyć się grą na serwerze. No to co, wbijesz razem ze mną popykać? A ich Discorda zostawiam ci w opisie. Jeżeli jesteście po shotach z kołem fortuny Ounmo, to dobrze trafiliście, bo jest to druga część tych shotów. <laughs> Oglądajcie do końca.
To prawda, że jutro reset itemów. Oczywiście, że to prawda. Jutro jest koniec anarchii i wszystko się resetuje, tylko jeszcze nikt nie wie. Nie no, oczywiście żartuję. To taki żarcik był. Nie ma żadnego usuwania. <laughs> Jutro serio Genkesh? Nie no, Genkesh... Z tym też żartowaliśmy. No ciekawe, czy by ktoś w stanie był w to uwierzyć. Nie, Hizi, nie, nie, na jakim ty trybie se grasz? Kiedy event na anarchii? Ale jaki event ci schodzi? Najlepsze, najlepsze pytanie jest, kiedy event walentynkowy, nie? No mi się wydaje, że dwudziestego czwartego grudnia. To, to jest najlepsze pytanie ostatnio na streamach. Kiedy event walentynkowy? Ja lepszego pytania to nie ma. Chcesz smoczy miecz? Możesz mi dać, Kamil. Hmm. dwudziestego czwartego grudnia? Oczywiście, że dwudziestego czwartego grudnia. Siema, Pimpek. Ostatnio bili twórcę na komarze. Ej, tu nawet nikogo nie ma do pobicia się. No to z kim ja mam się tu bić? Zoba. O kurwa. Czekaj. O kurwa, ale przyjebałem, ty. Ty gdzie on jest? Aha. Znikł se. Serio? On już na spawna poszedł pewnie.
Tromba, jeżeli to oglądasz te szoty, to możesz troszkę mniej przeklinać, co? Bo później to trzeba, nie wiem, no ja i tak nic z tego nie zarabiam z tych shotów, bo wywala mi zarabianie przez to, że Tromba tyle przeklina i wywala mi przez y, piosenki copyright, nie? Więc czasem może lagować dźwięk, bo staram się to jakoś niwelować te, te dźwięki i dawać inny dźwięk na przykład czasem, ale, ale nie zawsze to wychodzi, nie? I nie jest to jakoś bardzo perfekcyjne. A co do eventu walentynkowego, to no, na Anarchii to nie wiem kiedy, ale wiem, że są niezłe teraz nowości i niezłe promocje w Item Shopie na A C M C kropka P L, także wbijajcie do nich, tak? Polecam, polecam serdecznie. Dobra, lecimy dalej, bo to jest jedyne, co motywuje mnie tak szczerze do robienia shotów. Po prostu wstawki reklamowe. Dobra, jeżeli jesteście też zainteresowani, to możecie pisać na Discorda, jeżeli jesteście serwerem Minecraft. Jeśli, jeśli chodzi o wstawki. Dobra, już nie przeszkadzam.
Inne cecha, ale przecież tu nie ma innego cecha. To jakie ty chcesz cecha niby?
Kurwa, ja nie umiem latać na tej liczce. Ten też mnie pewnie będzie wysadzał. No, raczej tak. Jak ja bym jeszcze umiał trafić to nielotko, to by było dobrze. Kurwa! Jak mnie podbiło na tej pierdolnej elytrze, nawet nie trafiło nielotki ani śnieżki. Ja pierdolę. Ale mnie podbiło. Wstyd. Wstyd po prostu. X D, nie no. Uda, udaj, ten, udawajcie, że tego nie widzieliście, tak? Udajemy, że tego nie widzieliśmy. <laughs> Nie no, emerytura. Emerytura już. Jaką czcionkę? Nie wiem, co to za czcionka. Najgorsze, że tu się nawet bić nikt nie chce. O, ten dziadek wędkarz, ale on też się nie będzie chciał bić. O kurwa. Czekajcie, może? Nie no, kurwa. Nie ma opcji. No. Nie wiem, te piętnaście sekund i tak wyleci. Oczywiście, że to, że i tak wyleci, no. Ja nie wiem, dałem pomysł, dałem pomysł na Discordzie Anarchii i to nawet nikt na niego nie odpisał. Dosłownie. Przecież nie... Na, a, nie, sorry, ktoś odpisał. Jakiś twórca mały. Oj, jak kolega wbił tutaj, żaba, dzięki bardzo, szefiku. Ktoś odpisał, zaraz wam powiem, co mi odpisał. No kurwa, głupota roku. Czekajcie. Mm. Odpisał mi ne... Czekajcie. Nezi mi odpisał? Nezi mi chyba coś tam odpisał, coś takiego głupiego.
N I E P R U B U J N trzy M zero S O.
Że nielota i tak jest O P, nie?
trzydzieści trzy złote trzydzieści trzy grosze. To ja Z A B A dwieście jedenaście pięćdziesiąt jeden piętnaście.
Że nielotka jest O P. Kurwa, Nezi, Nezi, którego kurwa nigdy nie widziałem bijącego się. I on mi pisze, że on kurwa nielotka jest O P. Przecież to trzeba mieć ręce zawiązane tak i ja jeszcze bym uciekł z tego. A jak ja... S... O kurwa, wjechałem, no i Dropet wygrywa ze sto ka. Ja wylatuję, ja wylatuję z wojny. To się czasami tak zdarzy. Buziaki jak do najciku, dzięki bardzo. Pierwsze miejsce sto ka, drugie trzecie na secior. Nie potrzebuję nikosek bomby, mam bomby. Ja nie wylecę, bo elytry nie mam.
Olo Pingwin. dziesięć złotych.
Nie no, akurat
Ello taki sam nick jak w Donate uśmiechnięta buźka.
ta nielotka chociaż w endzie powinna być zmieniona, moim zdaniem. Niemożliwe. O kurwa. Dobra, to tak. Już myślałem, że trafię. Dobrze, że Śnieżka tania. Ale przynajmniej próbowałem. Siema Itsu. Skill? Nie, no ale przynajmniej próbowałem. Przestańcie się śmiać. Zmniejsz czas? No dobra, zmniejszę wam czas. Możemy tak zrobić. Możemy zrobić do siedmiu minutek zmniejszymy.
Olo Pingwin. pięć złotych.
Proszę bardzo.
Zmniejsz czas Troemba.
Zmniejszyłem.
Na luzie trzy M V, tylko to wy zmieniacie te niki, a mnie to irytuje, bo ja nie wiem, kto jest kim, nie? I pięćset łapek za darmo kręcę kołem fortuny, widzowie, więc ja bym radził zostawić, nie? Darmowe kręcenie. A może wypadną bomby albo minus elytra? No i wtedy lipa, nie? Nie ma już jak się bić będzie. Kupię ciebie. Ale U K, co ty? czterdzieści z serc sobie weź? Nie mogę, Weksu! Ej, powtarzam kolejny raz. Na kole fortuny wypadło, że mam mieć minus dziesięć serduszek. Nie mogę, nie mogę, nie? Nie mogę sobie dodać. Nawet jakbym chciał. Oho, on będzie już mnie wysadzał, oczywiście. Ej, teraz jakby go ktoś wysadził. Jak on był tak podbity przed chwilą. Poka to koło dla widza. Za, za trzydzieści dziewięć złotych będę kręcił, jak ktoś wyśle, więc zaraz zobaczysz. Na luziku. Peta weź mam chyba, petasowe przecież. A kogo to jest pet, kurwa? Daniolex to nie jest twój pet, ten sowa? Ja zapomniałem, kogo to jest pet, chyba Danielexa. No to Danielex jest raczej. No ten kmieciu tutaj jest mój, no tak myślałem właśnie. Ej, przecież ja mam sakiewki chyba zapchane. Trzeba zobaczyć w ogóle, bo itemów nie złapię. Mój ta, teraz każdego to będzie pet. Powinien zrobić tak, żeby nielotka ściągała elytrę, żeby nie dało się bugować. Ej, ale nie no, Shadow to by było za O P, bo jakby ktoś miał całe E Q pełne, to by elytra wypadała na ziemię, wiesz o co chodzi, nie? Sakiewka też powinna być do zmiany. A to to już dawno powiedziałem S. Nie S, tylko sztos. Już dawno to mówiłem, nie? Że powinno być tak, że się można zaznaczyć, jakie itemy mają wpadać. Że na przykład jakieś lepsze. Ale mnie nie słuchają. Czasami, dosłownie. Najbardziej słucha, słuchane jest wszystko, jak się do Petera napisze. Peter zawsze wszystko zazwyczaj przeczyta. I, oho, i fresh zakręć tym kółeczkiem dla widza. O, już kręcimy kółeczkiem dla widza. Już kręcimy. Dobra, tylko nie elytra. Tylko nie elytra. Już wolę nawet koronę. I w sumie totem też. I totem, totem też jak wypadnie, to też pizda w sumie, nie?
zero zero F R trzy shot.
Bo początek streama.
pięćdziesiąt złotych. Zakręć tym kółeczkiem dla widza.
Zara minus trzydzieści serc? Nie no, tak to być nie może. Ale już nie ma, bo to co się wylosuje, to się usuwa, Freshu. Chyba że chcecie, to wam mogę dodać. Chcecie dodać wam jeszcze te minus dziesięć serc do, do tego koła? Dodać wam, widzowie? Dodać te minus dziesięć serc, to mówcie przed kręceniem jeszcze na razie. Mogę dodać jeszcze te... Nie? Ta, to chcecie tak czy nie? Dodać czy nie?
No i wszyscy piszą, że nie zazwyczaj, tak? Nie? To jak chcecie? I za pięćset łapek kręcę tym za darmo, nie? Za, za darmo wtedy, nie? Mi też zakręć. Ej, ale to jest koło fortuny, że utrudnienie pod content. To nie są żadne itemy, mordeczko. To jest, widzisz, patrz.
Olo Pingwin.
To jest, że mi odejmuje z ekwipunku, ja gram bez tego dzisiaj, nie?
dwadzieścia złotych. Mi też zakerec i zmniejsz czas.
Nie? Ankieta? No dobra, no to nie, tak miało być, tak jak na początek. Tak jak na początek miało być, to tak będzie, dobra? Dobra, kręcimy. Proszę, kurwa, nie minus elytra, nie minus to... No, Anakilow! Pierwsze miejsce sto k, drugie, trzecie na set. Tepaj się? A, iść się tepać nagle, tak? Teraz, teraz mam się iść tepać, tak? Nagle. Jesteście wredni, tak? Jesteście okropni. Nagle mam się iść tepać. Nie, Czak, jak z pośpiechem nie kopię tak samo, uwierz. Jak jesteś gdzieś w podziemiach na samym dole, to się już z tego ciężko jest wykopać. Już byliśmy tak raz. No dobra, muszę to odłożyć. No to kupimy sobie jakiś diaksowy. Incognito, jakiś diaks trzeba kupić. Czekajcie, nie podoba mi się ten pomysł. Boże. Kilo za cztery i pół k, nie? Repair all. Na samym dole nie? No, ja już ci pokazuję, Czak, jak ten kopie ten kilof. Ty chyba nie wiesz, jak kopie ten kilof. Diaks? No tak, Hubert, ja wiem. Biorę diaksowy, ale ja wam zaraz pokażę, jak to kopię. Wy myślicie chyba, że to szybko kopię. Ni chuja to szybko nie kopię. Już zaraz wam pokazuję, tylko zejdę na dół. To jedyne, co szybko kopię, to stone'a. Jest jakaś dziura na dół? Czekajcie, nie ma takiej dziury. Czekajcie, znajdę dziurę na dół i wam pokażę. Zróbmy coś takiego na razie. No patrz, no nie ma dziury do samego dołu. Dobra, może tu coś będzie. Dobra, jest tu coś.